No one born of a forbidden union may enter the assembly of the Lord.
W skład wspólnoty Pana nie może wchodzić osoba z zakazanego związku do 10.
Even to the 10th generation, none of his descendants may enter the assembly of the Lord.
pokolenia po niej. Nie może wchodzić w skład wspólnoty.
No Ammonite or Moabite may enter the assembly of the Lord.
W skład wspólnoty Pana nie może wchodzić Ammonita ani Moabita do 10.
Even to the 10th generation, none of them may enter
pokolenia. Nie może wchodzić w skład wspólnoty.
the assembly of the Lord forever. Because they did not meet you with bread and with water on the way.
Dlatego, że nie wyszli wam na spotkanie z chlebem i wodą.
Shalom.
Szalom.
Even to the 10th generation,
Do 10. pokolenia.
none of them may enter the assembly of the Lord forever.
Nie może wchodzić w skład wspólnoty.
May I see?
Mogę zobaczyć?
Because they did not meet you with bread and with what?
Dlatego, że nie wyszli wam na spotkanie.
Excuse me, what are you doing?
Przepraszam. Co wy robicie?
What is your name?
Jak się nazywasz?
Elam.
Elam.
Your friend Elam has a withered hand.
Wasz przyjaciel Elam ma uschłą rękę.
Are you a healer?
Jesteś uzdrowicielem?
It is not lawful to heal on Sabbath.
Nie wolno uzdrawiać w szabat.
Which one of you who has a sheep and it falls into a pit on the Sabbath will not take hold of it and
Gdyby ktoś z was miał owcę i ta w szabat wpadłaby do dołu, czy nie
Who
lift it out?
próbowałby jej wyciągnąć?
are you to speak to our congregation in such a
Kim
But how
way?
jesteś, żeby mówić do nas w taki sposób?
much more value is this man than a sheep?
A przecież człowiek znaczy więcej niż owca.
Stop this at once.
Przestań.
Come here.
Stań przy mnie. Będzie dobrze.
Elam, sit down.
Elamie, usiądź.
We don't know this person.
Nie znamy tego człowieka, być może to czarownik.
He could be shot.
Is it lawful on Sabbath to do good or to do harm?
Czy wolno w szabat wyświadczać dobro czy zło?
To save life or to kill?
Życie ocalić czy odebrać?
This affliction does not threaten his life.
To nie zagraża jego życiu.
It does not even affect his health.
Nie wpływa nawet na jego zdrowie.
Lift it up.
Podnieś ją.
Stretch it out.
Rozprostuj.
Feels good, huh?
Lepiej, co?
If he was supposed to be healed, God would have done it himself.
Jeśli miał zostać uzdrowiony, Bóg by to zrobił.
Interesting point.
Ciekawa myśl.
Get out.
Wynoś się.
Gladly.
Niezwłocznie.
Blasphemer!
Bluźnierca!
What is wrong with you?
Co z tobą nie tak?
Apparently everything.
Najwyraźniej wszystko.
Wait!
Stój!
Come back!
Wracaj.